Witam w Zagrajmy w Unreal. I muszę sobie tutaj przyciszyć przede wszystkim trochę, żeby słyszeć, co mówię. O, myślę, że tak będzie ok. I teraz tak, zanim zaczniemy, trzy rzeczy. Po pierwsze, ja gram w wersję Unreal Gold, czyli jednocześnie mam tutaj podstawową grę i dodatek Return, Return to Napali, nie? I od razu powiem, że w dodatek też będziemy grać, nie? Czyli żeby ubiec już jakieś takie pytania, czy, czy też zagrasz w dodatek? Yy, dobra, druga rzecz to jest taka, że zainstalowałem sobie tutaj fanowskiego patcha dwa dwa siedem H. Ten patch dodaje support dla DirectX dziewięć i bodajże dziesięć też, aczkolwiek ja, yy, no nie wyświetliła mi gra, żeby to uruchomić. I poprawia też support dla OpenGL, nie? Ale tutaj wybrałem sobie DirectX trzy D dziewięć, bo z OpenGL-u były jakieś problemy ze światłami dynamicznymi, nie? I rzecz, no, i poza tym, że, że mam tego patcha fanowskiego, który jakby ulepsza silnik, to jeszcze mam y, tekstury w rozdzielczości wysokiej, tak zwany Extreme Pack, na które potem trzeba mieć komp taki, że, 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 no, że, że nie ma chuja we wsi, nie? Ale u mnie to działa dosyć dobrze, więc pomyślałem sobie, że czemu nie, że czemu to, że można by to użyć. I trzecia rzecz, spolszczenie. Sobie zainstalowałem spolszczenie, z tym, że to jest takie yy, pseudopełne spolszczenie. O, jak widać, menu jest dalej po angielsku. Co tak dużo poziomu trudności do wyboru? Mm. Wow. Jak widać, yy, menu jest po angielsku, natomiast teksty w grze będą już po polsku, nie? Tak więc, yy, no, to co jest ważne, to będzie po prostu po polsku, nie? Dobra, wystartujmy. Loading. Loading. I witajmy, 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 witajmy. Gdzie jest mój telefon? Tutaj. Witajmy na pokładzie Vortex Rikers. My jesteśmy więźniem, który był transportowany na jakiś księżyc do kopalni wydobywczej, nie? Ale Vortex Rikers rozbił się na nieznanej planecie. I pierwszą rzecz...
osiemset czterdzieści dziewięć, to jestem osiemset czterdzieści dziewięć więzień, tak? Tak się nazywa nasza postać. I znaleźliśmy uniwersalny translator. On będzie nam pomagał. Teraz upewniliśmy, upewnijmy się, czy gra jest faktycznie po polsku. Gdzieś to powinna być książka. Tak jest. Benjamin Nathaniel, dzień dziewięćdziesiąty trzeci. Dziś moje urodziny. Uczczę je, próbując wywołać kolejny bunt więźniów. Tutaj tego nie widać, ale tutaj można zjechać na dół. Ja w sumie nie wiedziałem, że tutaj można zjechać na dół, dopiero niedawno to odkryłem, nie? I tutaj mamy yy, skazańca na śmierć. Więzień osiemset pięćdziesiąty trzeci, James Cavanaugh, gotów do elektrokucji. A nasza postać to w ogóle nie ma imienia. O Jezus, co jest z tą klawiaturą nie tak? Co jest z tą klawiaturą nie tak? Zburana tekstura jest, tak? Czy zburany jest ten? Yy... Zburane jest nałożenie chyba tej tekstury po prostu. Bo mamy odbicie lustrzane, nie? Dobra. To tyle, jeżeli chodzi o to pomieszczenie. Wyjdźmy stąd. Tutaj powinna być jeszcze jedna książka gdzieś. W ogóle tutaj gdzieś powinny być bandaże w innej celi. O, jest. O, bo mamy siedemnaście punktów życia, to widać w lewym dolnym rogu, nie? Nie, tą książkę czytaliśmy. To są pamiętniki więźniów, nie? To było z tego telewizora. Dzisiaj wieczorem gaśnie światło o dwudziestej, żadnych wyjątków. Nie tolerujemy przemocy i chamstwa. Hm, bądź uprzejmy dla współwięźnia, dobrze. Już to widzę. Hmm. Boris Clegg, dzień trzeci. Jestem tu zaledwie od trzech dni i mam już złamane żebro, stłuczone udo i czternaście szwów. Nie wiem, czy zdołam dotrwać do księżyca. No, twojego ciała nie widzimy, ale...
Prisoner four, prisoner three, escape seven, escape.
Dobrze, ale nie wróżę ci zbyt tego. Tam coś było dalej, nie? No po prostu nie wróżę temu więźniowi zbyt yy, udanej, udanej yy, ucieczki. No to kobieta leży tutaj w ogóle zabita. Ciekawe. Okej, stroboskop. I tak dobrze, że tutaj coś widać w takim tunelu, nie?
You have entered a restricted area.
W ogóle co za dziwny tunel. A restricted area. O, tu jest już dobra klawiatura, nie? No. Pierwszy oficer Vortex Rikers w miarę zbliżania się do więziennego księżyca wśród skazańców wybuchły zam-, wybuchały zamieszki. Służba bezpieczeństwa utrzymuje, że wszystko jest pod kontrolą, choć kilku więźniów przek-, przekazano na leczenie do laboratorium medycznego. Kapitan S. Kroon, Vortex, Vortex Rikers. Zmiana kursu może opóźnić naszą misję. Zostaliśmy schwytani w pole grawitacyjne nieznanej planety. Poleciłem szefowi obsługi technicznej, by odłączono zasilanie. O!
No, w każdym bądź razie już nie żyjesz, nawet jeżeli żyłeś jeszcze przed chwilą. Nawigator Vortex Rikers. Jesteśmy w drodze na księżyc więzienny. Czujniki daleko zasięgu wykryły w sektorze, w sektorze Gamma osiemdziesiąt trzy H nieznane masy magnetyczne. Kapitan polecił zmienić kurs. Głupi kapitan. Znaczy może mądry kapitan, bo dzięki niemu udało nam się uciec z pierdla, nie? Tu jest jakieś pomieszczenie, ale chyba tam się nie da dostać. Z kolei tutaj jest pancerz. A żeby zdobyć ten pancerz, należy podskoczyć w tym miejscu, bo to jest przycisk u góry, nie? No dobra. Zapiąłem rozporek. Tak to zabrzmiało przynajmniej. Te drzwi się nawet nie otwierają. Idziemy tutaj na dół. Jakieś okrzyki mord- mordowanych słychać. Trochę za głośno jednak ta muzyka gra. Ta muzyka w ogóle ma... Ta gra znaczy się ma w ogóle niesamowitą muzykę, nie? Dziennik szefa oficerów medycznych, transporter więzienny dwieście pięćdziesiąt cztery Vortex Rikers. Sytuacja się pogarsza ze względu na ciągłą walkę między więźniami. Wkrótce zabraknie mi środków medycznych. Tak w ogóle to muszę tutaj powiedzieć, że to była pierwsza gra, która dostała w C D Action ocenę dziesięć na dziesięć. I ja w ogóle pierwszy raz zagrałem w tą grę, jak jej oryginał dołączyli właśnie do C D Action, nie? Parę lat później. Było bardzo dawno temu. Na, ty potworze, dorwę cię zaraz! Biegłeś za szybko. No, ale tak w ogóle ta gra się zapowiada na jakiś taki horror, nie? Ale uwierzcie mi, to z horrorem ma niewiele wspólnego. Jeżeli nie graliście nigdy wcześniej w tą grę, jeżeli graliście, to wiecie, że nie ma, nie? No ładnie. Chyba coś jednak dały te upgrade'y graficzne. Hm. Bo nie pamiętam, żeby ta gra aż tak dobrze wyglądała. Te światła. Mm. A te światła już w ogóle w oryginalnym wydaniu tej gry wyglądały po prostu świetnie, nie? O. Kolejna apteczka. A tak w ogóle wygląda nasz bohater, tylko tu kiepsko widać akurat, bo cień zasłania jeszcze, nie? Cień na lustrze. To ma sens. Może. Szef mechaników, statek więzienny Vortex Rikers. Wszelka moc, wszelką moc pcham w silniki, by wyrwa-, wyrwać się z grawitacyjnego uścisku nieznanej planety. Bez rezultatu. No i się rozbiliście.
Tak w ogóle na tym pierwszym poziomie nie będzie żadnych walk, nie? Ale zresztą zaraz go skończymy. I wyjdziemy na powierzchnię planety. Ja myślę, że będą dwa poziomy tutaj zawarte w tym filmie, nawet jeżeli on będzie trochę przedłużony. To trzeba rozbić. Szef straży, statek więzienny dwieście pięćdziesiąt cztery Vortex Rikers, Rikers. Wszelka dostępna energia nakarmili... Wszelką dostępną energią nakarmili silniki, bez rezultatu. Opadamy spiralą ku planecie. Nie mam pojęcia, co nas czeka. Śmierć. Koniec poziomu. I zaczynamy poziom, który się nazywa jak? Wodospady NyLeve. I ten poziom zrobił Juan Pancho Eagles. To jest ważna informacja, albowiem spójrzmy tutaj na rejestrację tego statku. I co tu jest napisane? N C sto czternaście myślnik osiemdziesiąt pięć E K L S, czyli Eagles, nie? Twórca mapy się tutaj podpisał na statku. A to niby jest Vortex Rikers dwieście pięćdziesiąt cztery, tak? Dlaczego tutaj nie ma tej takiej liczby? No dobra, nie wnikam. Chodźmy tutaj. Ty, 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 ty. New Translator Message. Dziennik. Cook J. Strang. A Cook to czasem nie będzie kucharz? Nie powinno być przetłumaczone? Dziwne, żadnej odpowiedzi na wezwanie pomocy. Kadłub Vortex Rikers jest niestabilny. Bazę założymy w opuszczonym domku. Coś ci chyba nie wyszła ta baza. Tutaj jest roślina, która będzie do nas pluła kolcami. Dobra. Mamy flary. Mamy kolejną apteczkę. I mamy amunicję do pistoletu. I mamy pistolet już nawet, nie? To się nazywa Enforcer. W ogóle dziennik N W O S. Nawiązaliśmy kontakt z załogą I S V Kran, który zaginął trzy miesiące temu. Widzieli działający sprawny statek Skarż. Może będzie trzeba przejąć nad nim kontrolę, by jakoś się stąd wydostać. Skarż, w sumie nie wiem jak to czytać, czy to jest Skarż, czy to jest Skari, nie? Czy po prostu Skarż, jakoś tak, nie? Dziennik, strażnik R. Bijul. Sytuacja krytyczna. W nocy wdarły się do obozu jakieś obce potężne istoty. Odpaliliśmy przeciwko nim kilka małych pocisków z resztek wyrzutni. Straciliśmy przy okazji pięciu ludzi. Uch.
A kiedyś to ja w ogóle ostro grałem tutaj w tryb cooperative w tą grę. W ogóle to możemy sprawdzić, czy ludzie w to jeszcze grają. Multiplayer, Find the Internet Games. No. All servers. No, są ludzie. Mało, co prawda. I pingi są do niczego, nie? Ale tutaj na przykład mamy pięćdziesiąt trzy. W ogóle widziałem jakiś polski serwer ostatnio. Wojtas testuje Unreal, coś takiego, nie? Yy... No, no jak graliśmy na serwerze, to sztuką było doskoczyć do tej jaskini. To się dało zrobić dlatego, że był tam mod zainstalowany na takie większe skoki, nie? Oczywiście drewniane skrzynki można rozwalać. O, nie ma żadnego komunikatu. I uwaga, uwaga, to będzie pierwszy potwór. Znaczy ten, z... pomijając roślinki, nie? Bo to jest bardziej taka ten wieżyczka niż potwór. Au. I to jest wielki spaślak, który strzela rakietami. Całe szczęście te rakiety nie wybuchają zbyt mocno, to znaczy... To znaczy splash damage tych rakiet po prostu jest niski, nie? Mają mały zasięg. Ja jeszcze tutaj nie, nie, nie powiedziałem nic o broniach. Ta pierwsza broń to jest Dispersion Pistol albo Disruption Pistol, chyba Dispersion. I jak tutaj można zauważyć w prawym dolnym rogu, amunicja do tego pistoletu regeneruje się sama, nie? I każda broń ma dwa tryby strzelania. No to na przykład ten podstawowy strzał to jest taki promień, a strzał alternatywny to można naładować, nie? I on się jak naładuje, to się strzeli. I ten pistolet też ma dwa tryby strzelania. Ten podstawowy to jest taki celniejszy, ale wolniejszy, a ten drugorzędny to jest szybszy, ale mniej celny, nie? No właśnie. Ja zostałem grubo pojechany przez tego pana, ale nic nie szkodzi. W ogóle jaka ta roślina jest paskudna tutaj w tle. Tutaj zbroja na tym, nie? Żeby tą zbroję wziąć, to trzeba najpierw pojechać do góry. I teraz można ją spokojnie opaść. W ogóle to jest kolejny brud.
Dobra, zabity. A i tam jeszcze jest amunicja, tak? No, może nawet uda mi się zawrzeć te dwa poziomy w czasie jakichś dwudziestu minut, nie? To nie będzie tam tak źle. To jest manta. Płaszczka tak zwana latająca, nie? Została zabita. Jeszcze jedna leci. Shit. Coś nie za odporne te, te zwierzęta? Dziennik P V Hill. Zaatakowało mnie jakieś latające świństwo. Używa ogona jako broni. Zauważyłem, że pomarańczowe jagody sprzyjają powrotowi do zdrowia. No ja pamiętam, że to nie do końca był taki oryginalny tekst po angielsku, nie? Ale nieważne. Au. Ciekawe, dlaczego krwawi, skoro to jest roślina, nie? To jest dziwne. Dziennik. Strażnik B V Welly. Nie mogę przedostać się przez te bestie i nie potrafię pomóc mojemu bratu. Kończy mi się amunicja, bestie cały czas patrolują ten kompleks. Chyba mi chodzi o tych panów, nie? Grubas. W ogóle to nie wiem, czy tutaj walenie headshotów, jeżeli chodzi o te potwory, coś daje. Bo w ogóle w grze to jest oczywiście rozpoznawane, że trafiliśmy w głowę na przykład, nie? Bo można na przykład dekapitować ich. O! To dodaje stówę życia. To jest taki super charge, nie? Z Duma. A ja wiedziałem, że on tam będzie. Oczywiście. No. Tutaj mamy y, amunicję. A w ogóle to możemy sobie flarę użyć. Y, F, tak. No. Pokazałem, jak działa flara, nie? Tutaj są drewniane pudełka. I ich rozwalanie to nie jest dobry pomysł, bo wtedy blokujemy sobie dostęp do tych znajdziek, nie? Teraz można je rozwalić. I pozbierać cokolwiek wypadło. I pójdziemy jeszcze tutaj.
I teraz można tego tutaj zabić z góry, nie? Tylko w ogóle nie wiem po co. Bo w tej grze w ogóle są takie lokacje, do których się nie trzeba udawać, żeby przejść grę, ale można, nie? Exploration. Jest w ogóle jeden cały poziom, który jest oparty właśnie na takim exploration. Jest bardzo dużo, il-, dużoma ilościami przejść, które prowadzą do zupełnie niczego, nie? Okej, tutaj będzie koniec poziomu, ja to wiem. Tak więc do następnego, nie?